Czosnek. W zeszłym roku dowiedziałam się, jak najlepiej przechować czosnek. Szkoda, że nie wiedziałam o tym wcześniej. Nie mogłam nawet pomyśleć, że czosnek dzięki tej prostej metodzie można bez problemu przechowywać przez całą zimę, a może nawet i dłużej. Nie wysycha ani nie gnije. Kiedyś kazano mi przechowywać czosnek w mące, w soli, w oleju, zamrażać, ale to nie to samo w porównaniu z tą metodą. Co więcej, ta metoda nie tylko pomoże przechowywać czosnek do wiosny, ale zachowa cały jego smak i witaminy. Nie musimy trzymać go w lodówce. Możemy nawet przechowywać go w zwykłej szufladzie kuchennej. Nie gnije ani nie wysycha. Prosty sposób na przechowanie czosnku do wiosny. Metoda jest prosta i bardzo skuteczna. Od wieków jest znana, niestety tylko nielicznym. Pierwszym krokiem jest wysuszenie świeżo zebranego czosnku. Następnie ostrożnie wstrząśnijmy lub usuńmy cały brud. Nie wolno go myć. Możemy delikatnie zdjąć górną warstwę łuski, tylko wierzchnią warstwę. Teraz musimy go wysuszyć. Zawsze suszymy czosnek, więc nie ma w tym nic nowego. Teraz potrzebujemy ognia. Możemy mieć różne metody, na przykład zapałki, ale są niewygodne. Zapalniczka znowu jest niebezpieczna. To, czego potrzebujemy, to świeca parafinowa, chociaż najlepszym jest palnik gazowy na kuchence. Ja jednak mam kuchenkę elektryczną, więc będę się posługiwała świecą parafinową. Świecę należy zapalić, a następnie za jej pomocą podpalić zwisające niteczki korzeni czosnkowej główki i rosnący z drugiej strony ogon. Powinny się pojawić małe ślady przypalenia, czyli po prostu musimy go opalić z dwóch stron. To wszystko. Następnie włóżmy czosnek do ciemnego pudełka, które można zamknąć pokrywką, aby zapobiec przedostawaniu się wilgoci.